Cześć kochani, witam Was w sobotnie popołudnie. Mamy kolejny odcinek, także udało się coś zmontować. W zasadzie uda się dopiero coś zmontować. Tutaj tak na dowód, co wczoraj rozbierałem tą miedziuszkę, co miała być ta bawełna. To było tak spalone, tak stare, że to się normalnie rozkruszyło w rękach. Wyszło, tak jak widzieliście, osiemdziesiąt deko miedzi. Także bardzo fajny był ten, nie wiem, przetwornica, jak to zwał, tak zwał. Oczywiście bałagan został, nie? Jacek nie miał czasu posprzątać. Jeszcze cholerny wiatr mi to rozwiał po całym moim bałaganie. Ale nie będę wam pokazywał tego, bo to szkoda. <laughs> Co, co dzisiaj chciałbym wam pokazać? Oczywiście byłem na złomowisku. Sobota jak sobota nie była za specjalna. Tu mamy fanty od braciszka, który mi podarował. Troszkę będzie amelinium. Także panie, tego pan nie pomalujesz. Mamy aluminium odlew, ładny, gotowy, czyściutki. Patelnię. Jeszcze by jajko usmażył, ale trafi na metaleo. Mamy aluminium odlew. Aluminium, aluminium do wykręcenia śrubeczki. Roletę, tam też będzie aluminium. Nie patrzcie na moje ręce, jak zawsze brudne. Rano trzeba było tradycyjnie, jak co dwa tygodnie, przeczyścić komin, piec. Oczywiście Jacek miał rękawiczki, tylko że w kieszeni. Tak to u mnie bywa. Przejdźmy do fantów ze złomowiska. Mamy tabliczkę. Wtedy ta jest naklejana. Droga udostępniona dla ruchu publicznego. Ale wziąłem, bo ja zawsze zabieram. Mamy kolejny fajny przełącznik brązowy. Tu na dowód tego, że to nie jest ten sam, co był wcześniej. Ten leży, czeka na rozbiórkę. Także wpadł kolejny. Mnie to bardzo cieszy. Troszkę płytek elektronicznych, które dostałem za darmo. Tu są fajne przekaźniczki, tam jest sreberko, miedziuszka. Tu też są przekaźniczki. Tu mamy miedziuszkę, przekaźniczki. Także tu spodziewamy się sreberka i miedzi. To jest z napędu chyba. Tu nie widać nic specjalnego. Powyciągane, także już ktoś mnie uprzedził. Miedziuszka w środku, przekaźniczki. To jest, podejrzewam, że od telewizora. To chyba też. Tu ktoś B G A wyciągnął, ale są jeszcze do wydłubania. Ja tego robić nie będę. Ja je przekazuję dalej w takim stanie. Co tu mamy ciekawego? No klucze zawsze. Dwa chociaż, ale zawsze klucze.
trzydzieści dwa trzydzieści, tutaj nie widać, ale te dwa klucze rekompensują mi cały zakup. Zapłaciłem sześć złotych, także klucze wracają cały zakup. Tu jest bardzo fajna tabliczka. Godło Polski emaliowane. Niestety zjedzone zębem czasu, ale ja myślę, że w takim stanie i tak ma swój urok, bo takie ładne nówka odpicowane, błyszczące, to już nie jest to samo. Chociaż też by cieszyło, ale takie zabrałem, bo to nie powinno być na złomie. I tu mamy bardzo fajny gadżecik. Palnik laboratoryjny, jak się nie mylę, a raczej na pewno. Nie wiem, czy przeczytacie, czy będziecie widzieć. Fabryka Pomocy Naukowych Poznań. Palnik na gaz płynny. Bardzo fajny gadżecik. Ciekawe, czy jest sprawny. Ja go raczej sprawdzać nie będę, bo z gazem to ja mam bardzo mało do czynienia. Na gazie potrafię usmażyć jajecznicę i odpalić styki. Tego bałbym się podłączać. Aczkolwiek kto wie, może komuś przekażę, może sprawdzę, może sprzedam. Nie wiem, na razie niech sobie leży. A żeby odcinek nie był za krótki, pokażę Wam, jak szykuję płytki do dalszej odsprzedaży. Mam, myślę, że mam już ich tyle, że mogę zorganizować, spakować fajną paczuchę. Także parę groszy wpadnie na rozmnożenie, na inwestycje w towar złomowy. Biorę się do dzieła. To chce, niech ogląda. Zrobię to z tego miejsca, gdzie leżą. Najprostszymi narzędziami, jakie będę potrzebował. Płaski śrubokręt, moje uniwersalne cążki. Oddzielamy, wyciągamy najpierw ramy. One idą oddzielnie. Wyciągamy procesor. Procesory idą oddzielnie. Tu jest nowszy, to są te najtańsze. Aluminium zostaje ze mną. To o tym już raz wspominałem. Płytki muszą być czyste. Bez tych radiatorów. Aluminium gotowe. Wyciągam baterię. Bateria trafi do pojemnika z bateriami. To mogę wyciągnąć, ale to tylko po to, żeby paczka była lżejsza. Ceny to nie zmieni. A ja mam przy okazji kawałek metalu. Tu mamy aluminium.
Aluminium zostaje ze mną jakiś czas, później trafi na Metaleo. I taka płytka jest gotowa do odsprzedania. Najważniejsze jest ten B G A. No i co, jedna czysta. Lecimy z następną. Aluminium. Tu B G A nie było. Wyciągamy wentylatorek. Tu będzie aluminium. Wyciągamy procesorek, też z tych nowszych. Wyciągamy baterię. Pozbywamy się troszkę wagi. Reszta zostaje. Kolejna płytka gotowa. Nic trudnego. Tu musimy albo odkręcić, żeby się nie bawić w odkręcanie. Odcinamy dwie śrubeczki. Pozbawiona śledzia. W takim stanie ją sprzedaję. Ramy. Mogę wyciągnąć sobie te aluminium, aczkolwiek czasami lepiej z tym zostawić, bo odklejają się te małe układziki, tam te małe B G A. A lepiej, żeby z tym zostało, o tym właśnie mówię. Dlatego je sprzedaję razem z tym. To nie stanowi jakiegoś problemu. Odkręcamy. To trzeba sprawdzić, bo to może być mosiądz pobiał. Dlatego na razie na bok. Śledzik ściągnięty. Wyciągamy jeszcze aluminium. Nie ma B G A, ale jest aluminium. Na bok. Ja sobie je później posegreguję, już wam nie będę pokazywał, jak to segreguję, bo to wiadomo. Karty do kart, ramy do ramów, procesorki do procesorków. To jest najprostszy sposób. Nie trzeba bawić się w odkręcanie. Kolejną płytkę. Bateria. Znajdę ją. Aluminium.
Ta nie ma w ogóle B G A. To są te najtańsze. Żeby pozbyć się wagi, możemy odłamać ten plastik. To sobie zrobię, jak będę pakował. Tu jest fajna płytka. Duża. Najpierw bateria. Chyba że ktoś chce takie baterie, bo w nich może być sreberko, to będę je odkładał. Napiszcie, jeżeli ktoś potrzebuje, zbiera. Po co wyrzucać, nie? Amelinium. Nic na siłę. Myślałem, że będzie B G A, ale i tak jest dobrze, bo są tutaj dwie sztuki. Tu jest ładny radiator. Ciężki, duży. Także tu będzie sporo aluminium. A nie wiem, czy jeszcze rdzenia przypadkiem nie będzie miał miedzianego. Byłoby bardzo miło. Zaraz się okaże. Przy okazji odleci waga. Ja nie potrzebuję wagi, liczą się u mnie sztuki. Ten jest czasochłonny, ale nie szkodzi. Powoli, a do celu. Małymi łyżeczkami, a też się najemy, tak? No to by się przydała wkrętareczka, wkrętareczka, bo to nie krzyżak. Ale tak sobie też poradzimy. Aha, jeszcze jedna. Pamiętaj, Jacek, nic na siłę. Wszystko młotkiem. Bardzo mi miło, chciałbym powiedzieć, że bardzo mi miło, że przybywa subskrybentów. Bardzo mnie to cieszy. Coraz więcej ludzi ogląda moje męczarnie. Słucha mojego gadania. Ja tam nigdy nie byłem jakiś wylewny, ale coś tam czasem trzeba pogadać, nie?
Jeszcze ta trzyma. Więc od razu odkręcić dobrze. No, także bardzo mi miło, że oglądacie. Bardzo fajnie, jestem zadowolony. Będzie piękny rdzeń miedziany. Po całości podejrzewam. Tak, prawie że po całości. Kawał miedziuszki, ale to do wybicia. To może wam pokażę któregoś razu, jak wybijam. Na bok mamy piękny, gotowy układ. Ja jeszcze nie jest gotowy. Ściągamy procesor. Kolejny z tych nowszych niestety. Mógłbym jeszcze wyciągnąć tą miedziuszkę, ale tu trochę grzebaniny. Niech pan, który sobie bierze ode mnie te płytki, też skorzysta. Z tej nie wyciągam nic. To pójdzie gdzie indziej. Tu mamy kolejną ze śledziem. Odkręcamy, pamiętając o tym, że to może być mosiądz pobielany. Odkładamy na bok. I tak to wygląda. No, taka praca na dzisiaj. Szybka, przyjemna. Przede wszystkim opłacalna dla mnie. Już kiedyś wspominałem, że kupując taką płytkę całą, jeśli ma tam powiedzmy ramy, procesor i ze dwie karty, to ja za nią zapłacę od trzech do pięciu złotych w zależności od wagi. Sprzedaję ją od dziesięciu do piętnastu złotych za sztukę wychodzi. Także sto procent zysku to jest bardzo dobry zysk. Przy okazji tu jeszcze jeden został. Tak to wygląda. Taka praca sobotnie popołudnie. Coś go tu przymarzł chyba nie. Jeszcze aluminium jest moje. Tu będzie do wykręcenia wentylatorek. Idzie w takim stanie jak jest. Sorry, katar mnie coś łapie. Trzeba się ubierać cieplej, nie w bluzerce. No i tu mamy kolejną bateryjkę. Aluminium jest B G A. Już jestem zadowolony. Zobaczymy, co tu się kryje. Tu nie ma B G A, ale jest aluminium. Płytka gotowa, czysta.
Ładne układziki, co? Nieważne. Ok. Jeśli się podobało, łapeczka w górę, subskrypcja mile widziana i do następnego. Hej!